Witam Państwa serdecznie. Naszym gościem będzie dzisiaj pani eurodeputowana Beata Szydło, premier rządu Zjednoczonej Prawicy w latach 2015-2017 oraz wicepremier w latach 2017-2019. Pani premier, zacznijmy od tematyki Zielonego Ładu, który Komisja Europejska mimo oczywistych negatywnych skutków dla mieszkańców Unii Europejskiej wdraża, bo to są i wzrosty ceny energii, i między innymi szkodliwe skutki dla rolnictwa. Proszę mi powiedzieć, proszę nam powiedzieć, naszym odbiorcom, jaki to będzie miało dalszy ciąg, co może się jeszcze zadziać w kwestii Zielonego Ładu?
Dzień dobry, witam serdecznie. Zielony Ład to jest projekt, który jest forsowany przez Komisję Europejską, głównie przez Niemców w ciągu ostatniej kadencji Komisji Europejskiej. I to jest program, który doprowadził w tym momencie, można powiedzieć, do zapaści gospodarki europejskiej. Założenie było takie, że ma być poprawa jakości życia w Unii Europejskiej, oczywiście szczytne hasła, ideologia, która została przeforsowana przez Komisję Europejską w poprzedniej kadencji, narzucona krajom członkowskim i też próba takiego przekonywania Europejczyków, że to jest program, który jest niezbędny, bo z jednej strony jakość życia się poprawi, a z drugiej strony Europa będzie szybciej się rozwijała i będzie rzeczywiście Unia Europejska potęgą gospodarczą. To jest oczywiście nieprawda i te kilka lat już forsowania tego projektu, wprowadzenie rozwiązań, które Zielony Ład zakładał, obnażyło po prostu kłamstwo tej ideologii. Gospodarka europejska jest coraz mniej konkurencyjna. Poszczególne kraje mają coraz więcej problemów. Skutki dla chociażby branży takiej jak branża samochodowa są żałosne. Najbardziej zaczęli to odczuwać Niemcy i można powiedzieć tak, to jak gdyby zaświeciło takie światełko i ta lampka się gdzieś tam zaczęła jarzyć, że nie do końca to, co Ursula von der Leyen wmawiała przez te lata i jej komisja Europejczykom, jest słuszne. Dzisiaj jesteśmy w takim miejscu, że gospodarka europejska jest coraz słabsza, A mimo to nadal jest forsowana ta ideologia przez tą nową już Komisję Europejską i przez samą von der Leyen. No można odpowiedzieć sobie tak jednym zdaniem, jak nie wiadomo, o co chodzi, chodzi zazwyczaj o pieniądze i o biznes. Niemcy mają być tą potęgą gospodarczą i tym krajem, który narzuca kierunki rozwoju Unii Europejskiej. Cały ten projekt jest obliczony na to, żeby oni dyktowali te warunki, a pozostałe kraje, szczególnie odczują to kraje naszego regionu, no były tymi krajami, które są od nich uzależnione. Tyle tylko, że ten Zielony Ład obnażył słabość również i tego toku myślenia, bo jak wcześniej już wspomniałam, gospodarka europejska, niemiecka zaczyna przeżywać też coraz większe problemy. W Polsce Zielony Ład, no to mamy przede wszystkim zapaść, jeżeli chodzi o energetykę. No my tutaj w naszym regionie odczuwamy to szczególnie boleśnie, bo wiadomo, że polska energetyka oparta na złożach, na surowcach kopalnych nie przestawi się w ciągu krótkiego czasu na te nowe technologie, które są forsowane w ramach Zielonego Ładu, a też i nie jest to gwarancja bezpieczeństwa energetycznego. Więc można powiedzieć tak, że Zielony Ład został wymyślony i wprowadzony przez brukselskie elity, ale został wprowadzony i przeciwko rozwojowi Unii Europejskiej.
Przejdźmy do kolejnej kwestii. Chciałabym, żebyśmy porozmawiały na temat paktu migracyjnego. Kiedy w ubiegłym roku odbywało się referendum na temat migrantów, wtedy obecnie rządzący, wówczas opozycja, byli temu przeciwni. W tej chwili premier Donald Tusk mówi o tym, że jest przeciwny paktowi migracyjnemu. Jak należy rozumieć te kwestie? O co tak naprawdę tutaj chodzi?
To są wybory prezydenckie wkrótce w Polsce i Tusk zdaje sobie z tego sprawę, że w kampanii wyborczej musi zacząć stosować taki przekaz, który jest akceptowalny przez Polaków, ponieważ ludzie w Polsce odrzucają nielegalne migracje. Zresztą wtedy, kiedy myśmy rozpoczynali nasz rząd w 2015 roku, przejęliśmy rząd po Platformie Obywatelskiej. Wtedy ówczesna premier z Platformy Ewa Kopacz zgodziła się na przyjęcie nielegalnych migrantów do Polski. Ja w momencie, kiedy zostałam premierem, się temu sprzeciwiłam i Polska jasno postawiła sprawę na Radzie Europejskiej, a szefem Rady Europejskiej, przypomnę, był wtedy Tusk, który forsował przecież ręka w rękę z panią Merkel pakt migracyjny. To warto przypominać, bo on dzisiaj próbuje tworzyć właśnie takie wrażenie, że jest przeciwko nielegalnej migracji, paktowi migracyjnemu, a wtedy był jednym z orędowników przyjęcia takich rozwiązań, żeby państwa członkowskie przyjmowały nielegalnych migrantów. I ta polityka migracyjna doprowadziła do głębokiego kryzysu w Unii Europejskiej. Ludzie to odrzucają, nie zgadzają się na to, żeby migranci do Polski, nielegalni migranci trafiali. I Tusk po prostu tylko i wyłącznie w tej chwili na potrzeby kampanii wyborczej zmienia retorykę, ale tak jak wcześniej wspomniałam, on będąc szefem Rady Europejskiej, a ja mogłam to obserwować bezpośrednio, będąc uczestnikiem posiedzeń Rady, był ogromnym orędownikiem tego, żeby tą politykę Merkel wspierać. Merkel otworzyła drzwi do Europy dla nielegalnej migracji, doprowadziła do ogromnego kryzysu i dzisiaj mamy tego opłakane skutki. Każde próby rozwiązania w tej chwili w jakikolwiek sposób zmuszania państw członkowskich do przyjmowania nielegalnych migrantów są po prostu złe i my w Polsce absolutnie nie powinniśmy się na to zgadzać. Tusk to wie, że ludzie odrzucają właśnie te rozwiązania, dlatego w tej chwili w kampanii wyborczej stosuje taką retorykę. Natomiast proszę nie mieć złudzeń, że w momencie, kiedy wybory prezydenckie się skończą, kiedy zakończy się już proces wyboru prezydenta w Polsce, Tusk pokornie zrobi to, co zostanie przyjęte przez Komisję Europejską, co zostanie narzucone przez Niemców i będzie tym nurtem głównym forsowanym przez Unię Europejską chciał płynąć. I tu jest też kluczowa rola oczywiście, kto będzie w Polsce prezydentem, bo jeżeli zostanie wybrany Trzaskowski, to zapewne on będzie wspierał jako prezydent rząd Tuska w tych projektach przyjmowania nielegalnych migrantów i forsowania paktów migracyjnych. My jesteśmy absolutnie temu przeciwni jako Zjednoczona Prawica, jako Prawo i Sprawiedliwość. Przeciwny jest również kandydat przez nas wspierany. Trzeba pomagać ludziom, którzy pomocy potrzebują i trzeba to robić mądrzej, przede wszystkim w krajach, w których oni obecnie żyją. Natomiast absolutnie nie można tej tykającej bomby tutaj w Europie jeszcze bardziej forsować, więc Idąc do urn wyborczych w wyborach prezydenckich, też musimy mieć tego świadomość.
Mhm. I kolejna rzecz, czyli praworządność. Ponieważ kiedy rządziła w Polsce Zjednoczona Prawica, Komisja Europejska miała zastrzeżenia co do praworządności w Polsce. Później Ursula von der Leyen powiedziała, że żeby odblokować pieniądze z KPO, właściwie dokładnie nic się nie zmieniło w polskim prawie, natomiast stwierdziła, że trzeba mieć zaufanie do swoich odbiorców. I proszę mi powiedzieć, jak to jest z praworządnością w Polsce? Jak wygląda ta praworządność w wykonaniu w tej chwili koalicji uśmiechniętej? Jak to należy rozumieć?
Ataki na rząd Prawa i Sprawiedliwości za rzekome łamanie praworządności były atakami politycznymi. Po prostu rząd, który był w Polsce, rząd Prawa i Sprawiedliwości, nie wpisywał się w ten nurt, który obowiązuje w Unii Europejskiej. Polska jest dużym krajem, znaczącym krajem. Zaczęliśmy przeprowadzać reformy, które przywracały właśnie takie godne życie i umacniały naszą rolę w Unii Europejskiej. To się nie podobało oczywiście tym, którzy ten ton w Unii Europejskiej chcą nadawać, no głównie oczywiście Niemcom. Stąd od początku, kiedy przejęliśmy władzę, był na nas atak i posądzanie nas i o to, że jest łamana praworządność, co było zupełnym kłamstwem, bo nawet reformy sądownicze, które były przecież kwestionowane jako te pierwsze, były przygotowywane w Polsce na wzór rozwiązań, które w krajach europejskich obowiązują i nie są kwestionowane. Więc absolutnie tutaj nie było żadnego łamania praworządności, tylko tak jak powiedziałam wcześniej, były to ataki i decyzje polityczne, zresztą realizowane pod wpływem ówczesnej opozycji, a dzisiaj rządzących, czyli ekipy Tuska, którzy robili wszystko, żeby ten atak na rząd Prawa i Sprawiedliwości był coraz silniejszy. Natomiast w tej chwili, kiedy rzeczywiście w Polsce jest łamana praworządność, bo proszę zwrócić uwagę chociażby na przejęcie mediów publicznych, czy na to, co dzieje się w prokuraturze, w Sądzie Najwyższym, wszystkie te kolejne kroki, które ekipa Tuska podejmuje, absolutnie nie są kwestionowane przez koalicję, przez rządzących w Unii Europejskiej, ponieważ obecna koalicja rządząca, no to są przedstawiciele tej rodziny politycznej, która w tej chwili w Unii Europejskiej dominuje i która rządzi. Ursula von der Leyen jest koleżanką z jednej grupy politycznej Donalda Tuska, więc nawet takie sformułowania obecnego premiera, jak chociażby to, że mamy w Polsce demokrację walczącą albo będziemy realizować prawo tak, jak my je rozumiemy, nie wzbudzają żadnego protestu, ani nawet znaków zapytania w Brukseli, tylko i wyłącznie wszystko jest to akceptowane. Więc trzeba mieć świadomość tego, że jeżeli mówimy o praworządności w Polsce, to za czasów Prawa i Sprawiedliwości myśmy przeprowadzali wszystkie zmiany zgodnie z konstytucją, zgodnie z procesem legislacyjnym. Dzisiaj na każdym kroku ta praworządność jest łamana. No ale mogę też powiedzieć, że w samej Brukseli z tą praworządnością to towarzystwo, które w tej chwili tam rządzi, ma problemy, bo przecież ciągle słyszymy o jakichś aferach czy o różnego rodzaju przekraczaniu uprawnień czy prawa i nikt na to nie reaguje. No musimy mieć świadomość tego, że w tej chwili w Unii Europejskiej trwa bardzo zagorzała <clears throat> i zacięta walka o to, żeby ta Unia nie zmieniła się z tego lewackiego projektu, z tej ideologii, która jest pompowana każdego dnia w opinii publicznej w Unii Europejskiej, ponieważ każde wybory, które są w poszczególnych państwach członkowskich, przynoszą, można powiedzieć, dla tych lewicowo-liberalnych ugrupowań rozczarowanie. Ludzie mają tego dosyć. Coraz bardziej widać, że te kryzysy kolejne Unii Europejskiej wpływają na to, że te preferencje wyborcze w poszczególnych państwach się zmieniają i oni się tego boją, obawiają się tego, że Polska, która, tak jak mówię, jest dużym krajem, liczącym się, dużą, znaczącym i może odegrać tutaj rolę lidera, no, będzie ten ton nadawała, stąd te ataki, te różnego rodzaju szykany. No dzisiaj okazuje się, że nie przeszkadza Urszuli von der Leyen, mimo że nie są dotrzymywane, tak jak wcześniej powiedziałam, procedury legislacyjne, czy jest łamana konstytucja, prawa człowieka, przecież mamy nawet z tym do czynienia w tej chwili, nie przeszkadza jej to właśnie akceptowanie tego i mówienie, że no tutaj nie ma już problemu, żeby Polsce wypłacać pieniądze z KPO. Decyzja o wstrzymaniu środków z KPO dla Polski wtedy, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości rządził, były tylko i wyłącznie decyzjami politycznymi.
I teraz w styczniu Polska obejmuje prezydencję w Unii Europejskiej. Proszę mi powiedzieć, czy w Pani opinii, Pani Premier, rząd uśmiechniętej koalicji wykorzysta tę szansę, która dla nas się otwiera, czy raczej nie?
Polska już kiedyś miała prezydencję, kiedy rządził Tusk. To był też taki czas, kiedy Tusk był premierem, była polska prezydencja. No i ja nie odnotowałam jakichś specjalnych w związku z tym dla Polski korzyści czy jakiegoś sukcesu. I dokładnie tak samo będzie w tej chwili, ponieważ Tusk nie zrobi niczego, co wykraczałoby poza tą wizję Unii Europejskiej budowanej przez aktualną koalicję brukselską. Będzie wykonywał to, czego będzie oczekiwała von der Leyen, więc raczej będzie to tylko i wyłącznie administrowanie. Nie spodziewam się tutaj, ażeby Polska nadawała ton tej polityce Unii Europejskiej. Prezydencja to jest taki czas, który można dobrze wykorzystać i można próbować zrealizować własną wizję Unii Europejskiej, własnych projektów, własnych zmian, które mogłyby być przeforsowane czy akceptowane. No ale problem polega na tym, że Tusk i jego ekipa akceptują całkowicie to, co w tej chwili jest forsowane, więc tutaj nie spodziewam się jakichś przełomów. No w tej chwili nawet nie ma, zdaje się, próby zorganizowania szczytu w Warszawie przez obecny rząd, więc raczej będzie to tylko i wyłącznie administrowanie i realizacja takich kwestii organizacyjnych pod dyktando Komisji Europejskiej.
I przenieśmy się teraz za ocean. 20 stycznia 2025 roku Donald Trump obejmuje urząd prezydenta Stanów Zjednoczonych. Co to oznacza dla Polski, dla Unii Europejskiej i jak ta szansa będzie wykorzystana przez Polskę?
No na pewno wybór Donalda Trumpa wstrząsnął Unią Europejską i polityką światową, ponieważ wiadomo, że to jest polityk, który bardzo jasno stawia kwestie zarówno dotyczące bezpieczeństwa, jak i gospodarki. Jest politykiem konserwatywnym i na pewno Unia Europejska, politycy europejscy będą musieli w tej chwili nieco zmienić swoją optykę, ale my musimy też pamiętać o tym, że nasz polski interes, nasze polskie sprawy zależą od nas, więc oczywiście trzeba potraktować to partnerstwo ze Stanami Zjednoczonymi w kategoriach naszych szans i to współpracę zacieśniać, utrzymywać ją jak na najlepszym poziomie. Natomiast też być świadomym, że każde państwo walczy o swoje interesy i my musimy robić dokładnie to samo. Tutaj, jeżeli chodzi o Stany Zjednoczone i pozycję i Donalda Trumpa, to trzeba przede wszystkim zwracać uwagę na sytuację w Sojuszu Północnoatlantyckim. Dla nas, dla naszego bezpieczeństwa to jest kluczowa kwestia. I na pewno to, że Donald Trump próbuje przekonać i wywierać presję na państwa członkowskie, że one muszą partycypować w tych zobowiązaniach, które podjęły wstępując do NATO, są niezwykle istotne. Polska jest państwem, które przeznacza bardzo duże środki na nasze bezpieczeństwo i musimy my jako państwo członkowskie również przekonywać do tego innych partnerów. No i kolejna kwestia to jest oczywiście kwestia gospodarcza i energetyczna. Ja mam nadzieję, że polityka Trumpa będzie mimo wszystko wpływała na to, ażeby wywoływać presję i poprzez te różnego rodzaju możliwości współpracy, żeby odwrócić te niebezpieczne i te złe trendy również dla gospodarki europejskiej. Trump na pewno nie wycofa się z konwencjonalnej energetyki. My powinniśmy brać z tego przykład. Natomiast, tak jak wcześniej wspomniałam, musimy mieć świadomość tego, że każde państwo walczy o swoje interesy i ważne jest to, żeby w Polsce również był rząd i prezydent, którzy o te interesy walczą.
Bardzo dziękuję. To jest puenta naszej rozmowy. Dziękuję pani premier, dziękuję Państwu za nasze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.